czwartego kwietnia już po raz czwarty w naszym mieście odbędzie się Dzień Węgierski. To szczególne święto, będące przejawem kilkudziesięcioletniej zażyłości między narodami polskim i węgierskim, odbywa się zawsze w okolicach dwudziestego trzeciego marca, kiedy to przypada Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej.
Narody wzajemnie się poznają i jeżeli mamy żyć we wspólnej Europie, to mamy wielki potencjał, jeżeli chodzi o taką sympatię polsko-węgierską. Po prostu nie da się mieć równej sympatii do wszystkich krajów, do wszystkich narodów. My z Węgrami mamy bardzo bliskie kontakty od tysiąca lat.
Z okazji święta odbędzie się konferencja historyczna na Uniwersytecie Śląskim, liczne wystawy i spotkania oraz wieczorny koncert w Akademii Muzycznej.
Nie tylko młodzież, również dorośli, bo konferencja jest otwarta, może poznać wiele ciekawych rzeczy związanych właśnie i z pobytem ponad stutysięcznej rzeszy Polaków na Węgrzech, jak i również zachowań wojsk węgierskich na terenie Polski. Będzie koncert wieczorem w Akademii Muzycznej zatytułowany Polacy, na Węg- Polacy Węgrom, gdzie poznamy muzykę węgierską.
Na tym nie kończą się okazje do poznawania kultury, tradycji czy chociażby kulinariów węgierskich.
W dniach od czwartego do siódmego kwietnia na ulicy Staromiejskiej w Katowicach odbędzie się jarmark węgierski we współpracy właśnie z taką izbą gospodarczą z Budapesztu. Jest możliwość poznania, jest możliwość skosztowania potraw, no i nawiązania jakichś kontaktów.
Zapraszamy wszystkich do udziału w wydarzeniach Dnia Węgierskiego w Katowicach.
Uczestniczą w nich bardzo różne środowiska.